Naturalnym kwestią rozwoju jest też to, że masz kilka sklepów internetowych, nie? Ja też mam kilka różnych sklepów internetowych i tak, wszystkie są robione w ten sam sposób i na przykład sklep matka idzie dobrze, sklep córka, która jest de facto nakładką na sklep matkę, idzie super, kolejna córka idzie słabiej niż matka, a trzecia córka nie idzie wcale. A stawiasz piątą i ona idzie najszybciej ze wszystkich córek i przegania też matkę.
Cześć, ja mam pytanie dotyczące tego, jak żyć w takiej sytuacji, gdy Google zmienia co chwilę swoje algorytmy.
Znaczy, yy, strategia jest taka, że po pierwsze musisz posługiwać się takimi, yy, takimi metodami, które będą obarczone mniejszym ryzykiem, ale dają dłuższy, dłuższą perspektywę czasową, bo można to rzeczywiście robić tak, że można napędzić ruch taki, że przez pół roku będziesz zarabiał, a w siódmym miesiącu już możesz firmę zamykać, nie? Więc ja raczej byłbym za takimi technikami, które dają dużo wolniejszy wzrost, ale pewny, że jak się obudzisz za rok, to że nadal będzie działało. I są takie techniki, to nie jest żadna czarna magia, nie?
Bo zdarzają się takie tąpnięcia właśnie.
Zdarzają się, ale to też jest problem tego, że klienci przychodzą, no Adrian, słuchaj, ale tam wycięło trochę fraz. Ja mówię, że była zwykła fluktuacja, nie? Po prostu tam jednym poszło w górę, drugim w dół, nie ma żadnych jakichś takich logicznych czynników, dla którego tego, ten sklep jest wyżej, a tamten nie. Bo to po prostu jest, jest jakaś tam rotacja. To jest kluczowe, żeby mieć różne kanały do, dotarcia do klienta, tak? Kiedyś przyszedł pan i mówił, Adrian, słuchaj, sprzedaż na Allegro się zwaliło, to teraz S E O robimy. I zrezygnował po, po dwunastu dniach, bo, bo mówił, że no nie ma efektów, nie? A ja mówiłem, że sześć, osiem, dziesięć, dwanaście miesięcy. Także są też ludzie, którzy takie, po pierwsze tak nie zabezpieczają się w taki sposób, że nie mają różnych kanałów dotarcia, nie? Nie są ani na O L X-ie, ani na Allegro, ani Ceneo, nic nie testują, AdWordsa też nie robią, nie uczą się Facebooka, tylko chcieliby oddać wszystko agencji. No, liczyliśmy tu, my kupiliśmy, wiesz, samochód już tam w leasingu jest, no trochę spadło, no to, no i co? To jest problem niezrozumienia rynku i trzymania się jednego kanału, bo tak samo można trzymać się Allegro i Allegro kiedyś, nie wiem, bardzo dużo nam na przykład produktów w kategorii części motoryzacyjnych sprzedawało, teraz nie sprzedaje, bo tych sprzedawców jest więcej, poza tym są inna, inna polityka, jeżeli chodzi o algorytm dobierania trafności. Nie wiem, kiedyś były miniaturki kolorowe i tym mogłeś jakby fajnie sobie sprzedaż nakręcić, a teraz ich nie ma i wszyscy mają tą samą fotę. Sprzedajesz gogle i nie wiem, wszyscy produ- producent dostarcza najlepsze zdjęcie takie stokowe, wszyscy to mają, no i tak naprawdę klient, no teraz to już wiesz, jak w ogóle szablony na Allegro wyglądają tak, że nawet nie wiadomo, od kogo paczka przychodzi, nie? To już swoją drogą, taki drugi Amazon się robi.
z tego, nie? Że tam wszystkie sklepy internetowe to tak naprawdę niewolnicy, którzy tam tylko paczki mają pakować, nie? A oni zarabiać z, z prowizji, więc tu jest kwestia tego, żeby budować drugą nogę. Naturalnym kwestią rozwoju jest też to, że masz kilka sklepów internetowych, nie? Ja też mam kilka różnych sklepów internetowych i tak wszystkie są robione w ten sam sposób i na przykład sklep matka idzie dobrze, sklep córka, która jest de facto nakładką na sklep matkę, idzie super, kolejna córka idzie słabiej niż matka, a trzecia córka nie idzie wcale. A stawiasz piątą i ona idzie najszybciej ze wszystkich córek i przegania też matkę. Więc to jest też kwestia tego, że żeby budować jak najwięcej kanałów dotarcia, nie? Znaczy stawianie biznesu na tym, że ja mam tylko ruch z Google'a i z jednego sklepu internetowego, to też nie do końca, nie? Trzeba umieć na tyle się zabezpieczyć, że w razie, no nie wiem, wiadomo, no algorytm, widoczność w Google rośnie tak, leci, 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 jest super, później trochę spada, no trzeba się z tym liczyć, znowu rośnie i też nie przewidzisz, mam, nie wiem, klientów w branży yy, takiej, że oni na przykład handlują tylko w świętach. Jak komuś przed świętami spadnie, no to jest spina, dlaczego spadło. Nie ma żadnych logicznych, wynikających z analizy technicznej powodów, dla których miałoby spaść, ale spadło i po prostu trzeba zagryźć zęby, robić swoje.